Powiedz coś po amerykańczyńskiemu.
Howdy, partner. What?
How you doing, partner?
Howdy, partner. What you need, youngster?
What you need, partner?
Pierwsze, co musicie wiedzieć, to kiedy. I nowe procesory A M D, pięcionanometrowe, pierwsze na rynku procesory oparte o architekturę Zen cztery pojawią się na półkach sklepowych dwudziestego siódmego września, czyli już za niecały miesiąc. Druga rzecz natomiast, jaką musicie wiedzieć, to jakie procesory debiutują i będą to Ryzen dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, siedem tysięcy dziewięćset X, Ryzen siedem siedem tysięcy siedemset X i Ryzen pięć siedem tysięcy sześćset X. Jeśli chodzi o liczbę rdzeni i wątków, no to są to odpowiedniki swoich poprzedników, czyli szesnaście, trzydzieści dwa, dwanaście, dwadzieścia cztery, osiem, szesnaście, sześć, dwanaście. Natomiast cenowo startować będą z pułapów również odpowiednio sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli tutaj mamy aż sto dolarów tańszą propozycję, jeśli chodzi o Ryzena siedem siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, pięćset czterdzieści dolarów, jeśli chodzi o siedemset dziewięćset X, czyli taka sama cena, z jakiej startował poprzednik. I dalej mamy siedem tysięcy siedemset X, no i on startuje z pułapu trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli jest to taniej o pięćdziesiąt dolarów od, od pięć tysięcy osiemset X, ale również drożej o całe sto dolarów od pięć tysięcy siedemset X, także zależy jak na to popatrzeć. No i ta sama cena Ryzena pięć. Nie ma żadnych konkretów, jeżeli chodzi o low-endowe procesory, ale podczas sesji Q and A padło takie pytanie, no i możemy się spodziewać podobno tych, e, niższych modeli Ryzenów, e, typu Ryzen trzy gdzieś na początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale jak mówię, nie ma żadnych konkretów jeszcze. Kolejna rzecz, jaka Was naturalnie zapewne interesuje, to płyty główne, z jakimi będziecie mogli kupić nowe procesory. No i na początek we wrześniu pojawią się X sześćset siedemdziesiąt tylko w dwóch wariantach, zwykłym można powiedzieć i Extreme. O tym wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu, nie mamy jeszcze dokładnych danych, specyfikacji chipsetu, także no niestety nie mogę powiedzieć, o co dokładnie chodzi, rozbić Wam linii P C I Express, no ale Extreme wersja to P C I Express pięć zero od góry do dołu, natomiast X sześćset siedemdziesiąt w tej zwykłej wersji, no to może być P C I Express dla karty graficznej wersji pięć zero, ale nie musi, tutaj w zależności już od decyzji producenta płyty głównej. W październiku natomiast pojawią się płyty główne na chipsecie B sześćset pięćdziesiąt, również w dwóch wersjach, zwykłej i Extreme. No i tutaj jeśli chodzi o tę zwykłą wersję, no to mamy P C I Express pięć zero tylko dla dysku, natomiast wersja Extreme będzie miała pięć zero P C I Express dla karty graficznej i dysku. Troszkę nie wiem, jak to odbierać, bo z jednej strony jest to plus dla osób, które nie chcą wydawać na płytę Z górnej półki mogą sobie wybrać troszkę bardziej okrojoną wersję, ale z drugiej strony może być tak, że no, chcesz mieć naprawdę topową płytę, to za ten high-end teraz zapłacisz więcej. W każdym razie płyty główne mają się zaczynać od stu dwudziestu pięciu dolarów na tym niższym chipsecie, także zobaczymy, jak będziemy mieli to już w rękach i na półkach sklepowych. Czego możemy się spodziewać po nowych procesorach A M D? Otóż te prognozowane wcześniej wzrosty I P C na poziomie od ośmiu do dziesięciu procent wzrosły im na mniej więcej trzynaście procent, natomiast zegary boost maksymalne na procesorze siedem dziewięć pięć zero X do pięć przecinek siedem gigaherca, co łącznie daje aż do dwudziestu dziewięciu procent wzrostu wydajności względem poprzedniej generacji. Jak to się przekłada na wydajność taką troszkę bardziej życiową? Otóż procesor siedem dziewięć pięć zero X jest od sześciu do trzydziestu pięciu procent szybszy w grach od poprzednika i nawet do czterdziestu pięciu procent w syntetycznych benchmarkach. A co być może jeszcze ciekawsze, nowy topowy Ryzen dziewięć uzyskał około sześćdziesiąt procent lepszy wynik w programie V-Ray w stosunku do i dziewięć dwanaście dziewięćset K na mniej więcej czterdzieści siedem procent lepszej wydajności energetycznej. I co być może jeszcze, jeszcze ciekawsze, cały obecnie debiutujący line-up Ryzenów jest szybszy od i dziewięć dwanaście dziewięćset K w Geekbenchu w teście pojedynczego rdzenia, łącznie z Ryzenem pięć, który ma być średnio w grach pięć procent szybszy. Oczywiście nie są to nasze dane, one brzmią bardzo optymistycznie, ale musimy to wszystko sami zweryfikować. Tutaj bardzo dużo może zależeć od platformy, od użytej pamięci. Tutaj przy okazji powiem, że A M D użyło w swoich testach D D R pięć o taktowaniu sześciu tysięcy megaherców, co może wskazywać na sporą zależność wydajności procesorów A M D nowych od pamięci właśnie. I tutaj uwaga, nowość, której jeszcze nie widzieliśmy do tej pory. Będziemy mieli pamięci z jakby dedykowanym dla A M D profilem X M P, który nazywać się będzie A M D Expo. No i generalnie, tak jak powiedziałem, to będzie tak jakby X M P, tyle tylko, że dla Ryzenów będzie tak jakby lepiej zestrojone, bardziej kompatybilne. No i na start razem z premierą nowych procesorów ma pojawić się aż piętnaście zestawów pamięci właśnie z tym A M D Expo wspieranym prosto z pudełka. Oczywiście nowe procesory czy nowa platforma będzie również wspierać starsze pamięci D D R pięć, które mają po prostu profil X M P. Jedyna różnica jest taka, że te A M D Expo mają być, tak jak mówiłem, troszkę lepiej dostrojone. A skoro już tak zahaczyliśmy troszkę o platformę, wspominając o pamięciach, no to wiadomo, jest tylko i wyłącznie D D R pięć, mamy P C I Express pięć zero, mamy nowe gniazdo L G A, które ma tysiąc siedemset osiemnaście pinów. Będzie również posiadało limit do dwustu trzydziestu watów, czyli takie lekkie zabezpieczenie na przyszłość, jeśli chodzi o prądożerność przyszłych procesorów. A skoro już o tej przyszłości wspominamy, no to A M D ma wspierać podstawkę A M pięć aż do dwa tysiące dwudziestego piątego roku minimum. Jak pamiętacie, z A M cztery również było takie minimum i ono się przeciągnęło, także trzymamy kciuki, żeby tym razem było tak samo.
Ja też trzymam kciuki, bo mi się bardzo podobało to, jak na X trzysta siedemdziesiąt można odpalić serię pięć tysięcy.
A Wam się podobało? Jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Dalej o przyszłości, troszkę dalsze plany zawierają procesory z trzy D V cache'em. Na razie nie wiemy, jakie modele dokładnie, czy będzie dostępne do nich, dla nich O C, ale mowa tutaj o dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzieś na początku, ale nadal bez konkretów. Poza tym mamy rozwiązania dla serwerów chyba już na czterech nanometrach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym architektura Zen pięć, także przynajmniej na tej podstawce mamy gwarantowane dwie generacje procesorów. Mieliśmy możliwość popatrzeć na gotowe już złożone zestawy komputerowe z nowymi Ryzenami. Widzieliśmy tę wydajność, no i o ile nie możemy zdradzić żadnych szczegółów na tym etapie, no to powiem, że wygląda ona obiecująco i dodam jeszcze taką fajną linijkę na podsumowanie tej opowieści o procesorach, która pojawiła się gdzieś w tych prezentacjach i przeczytam Wam dokładnie, żeby się nie pomylić. sześćdziesiąt dwa procent niższe zużycie energii przy tej samej wydajności lub czterdzieści dziewięć procent lepsza wydajność przy tym samym zużyciu energii. Widzieliśmy również krótką zapowiedź R D N A trzy, ale bardzo mało szczegółów zostało nam zdradzonych. Widzieliśmy tylko króciutki gameplay z gry Lies of P. Pojawiła się również informacja na temat pięćdziesiąt procent lepszej wydajności per watt. Aha, no i jeszcze dowiedzieliśmy się, że pojawią się one najprawdopodobniej w tym roku, także jesień i końcówka roku będą ciekawe. Także nowego Radeona za dużo nie zobaczyliśmy, ale zobaczyliśmy za to na żywo doktor Lisę Su. Zobaczyliśmy kilku ulubionych światowych takich tech youtuberów jak Steve's Gamers Nexus czy Wendell's Level one Techs. Poza tym uczestniczyliśmy w prezentacji nowych procesorów A M D na żywo w Stanach Zjednoczonych. Przy okazji zobaczyliśmy kawałek Austin w stanie Teksas i tak jak sobie przypomnę początki mojej kariery YouTube'owej, to nie było szans, mimo że wtedy mniej więcej zaczynał się pojawiać na rynku wówczas procesor Ryzen, to nie było szans, żebym dostał cokolwiek do testów, no to Jest taka fajna, dosyć długa droga, no i to chyba w taki sposób chciałbym powiedzieć dziękuję A M D za przysłanie mnie tutaj, a Wam dziękuję za to, że oglądacie cały czas, bo bez tego nie byłoby to możliwe. Także wygląda to wszystko bardzo obiecująco, ciekawy event. Oczywiście nie są to nasze testy, my musimy wziąć to wszystko w swoje łapy, przetestować, zbenchmarkować od góry do dołu. No i oczywiście będziemy to dla Was robić, także pamiętajcie subskrybować, żeby nie przegapić testów nowych Ryzenów serii siedem tysięcy. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się niebawem, do następnego.